Kochani, po wielu latach trudów w końcu się udało, spełniłem marzenie z dzieciństwa, napisałem książkę i duma mnie rozpierała jeszcze kilka godzin temu, do momentu, w którym nie zobaczyłem, że książkę napisał też między innymi Jellyfrucik. Jego książka ma tysiąc sześćset ocen, przy czym aby w Polsce uzyskać status bestsellera wystarczy dziesięć tysięcy sprzedanych kopii, więc wychodzi na to, że Jellyfrucik jest poczytnym autorem bestsellerów, może nawet New York Timesa, a mojej jeszcze nie kupił nikt i nie wiem, czy ktokolwiek kupi, ale spróbuję Was przekonać. Jak na kogoś, kto napisał książkę, to powiem Wam szczerze, że nie mam pojęcia, co właściwie Wam mogę powiedzieć. Wiem, że niektórzy z Was czekali, ale jakoś jest mi niezwykle trudno uwierzyć, że ktoś faktycznie się zdecyduje na zakup, mimo że z samej treści tego, co powstało, jestem niesłychanie dumny. Więc może zacznę od szybkiego przedstawienia Wam, o czym ta książka w ogóle jest, a później powiem Wam, co zyskacie zamawiając ją właśnie teraz. No więc książka nosi tytuł Przegrani, legendarne porażki branży gier i opowiada o przegranych, o legendarnych porażkach branży gier. Dzieli się na nieco ponad dwadzieścia rozdziałów, z czego każdy jest otwierany felietonem takim mocno nostalgicznym o tym, jak to kiedyś było w świecie gier, a później opisuje historię jakiejś albo gry, albo konsoli. Całość jest przedstawiona chronologicznie, czyli zaczynamy od E T na Atari dwa tysiące sześćset, a kończymy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym Balan Wonderworldem. Nie chciałem poruszać takich najnowszych kwestii jak Concord na przykład, bo tutaj nie znamy jeszcze pełnej historii, oczywiście domyślamy się, ale nie znamy. No i jednak dla mnie było ważne, żeby to wszystko było mocno, mocno podszyte nostalgią, za którą lubicie na przykład RetroTydzień. No i tak, powiedziałbym, że jeżeli chodzi o styl przedstawiania opowieści, o styl przekazywania informacji, to to jest właśnie taki RetroTydzień zamknięty w formie książki. Dlaczego taki temat? Dlatego, że wszyscy piszą o zwycięzcach, tak? Wszyscy piszą o tym, co się udało, a dla mnie zdecydowanie bardziej fascynujące są historie, w których ktoś poniósł jednak klęskę, no bo przecież nikt świadomie takiej klęski ponieść nie chce, szczególnie takie wielkie firmy jak Sony, Nintendo czy Sega, o których będą tutaj rozdziały. No i to jest takie jedno wielkie studium tego, co się stało, że się zepsuło. W tej chwili Przegrani są dostępni do zamówienia na stronie wydawnictwa Znak w cenie osiemdziesięciu dziewięciu złotych. I tak, wiem, że to jest całkiem sporo, wiem, że w tej cenie można mieć cztery książki Jellyfrucika, natomiast mnie bardzo zależało na tym, żeby ta książka była celebracją wszystkiego, co kocham w mediach fizycznych, czyli żeby po przeczytaniu bardzo ładnie wyglądała na półce, żeby można było sobie do niej wrócić, żeby można było popukać sobie w piękną, twardą oprawę, żeby sam dotyk papieru wywoływał takie jakieś przyjemne motylki w brzuchu, żeby były w środku zdjęcia wysokiej jakości, bo tak będą, robiliśmy taką klimatyczną sesję i w środku będzie ponad pięćdziesiąt naszych własnych fotek, między innymi fotek przedmiotów z mojej kolekcji gier.
No i po prostu wydaje mi się, że jeżeli ktoś już w tych czasach kupuje książki, no to są to właśnie raczej ludzie, którzy cenią takie rzeczy i którzy prędzej kupią coś naprawdę wysokiej klasy niż jakiegoś szmatławca na papierze toaletowym za dwie dychy. W tej chwili jesteśmy na etapie składania tego wszystkiego graficznie, bo to, co ja tutaj trzymam, to jest tylko taka ściema, to nie jest ta książka, tylko to jest książka Rajskie ptaki, Włosi, którzy podbili świat, ale po prostu rozmiar, format i grubość są dosyć podobne do tej mojej, więc tak mi wydawnictwo wysłało, żebym udawał, że niby wszystko jest gotowe. Ta prawdziwa premiera będzie dwudziestego dziewiątego października, więc idealnie, żeby sobie historię o przerażających porażkach poczytać na przykład na Halloween. Ale zamawiając na stronie Znaku do pierwszego września macie z tego kilka profitów. Po pierwsze, early access niczym w grach, bo Znak wysyła te książki dwudziestego trzeciego października, a nie dwudziestego dziewiątego. Po drugie, w środku będzie mój autograf i zobaczymy, czy dostanę z zespołu Cieśni Nadgarstka, czy też będę miał z piętnaście tych książek do podpisania. Po trzecie, otrzymacie bardzo ładną karteczkę, taką pewnie pocztóweczkę z kodem Q R do filmiku na moim kanale, który nie zostanie nigdy opublikowany w żadnej formie dla nikogo innego, tylko właśnie dla tych osób, które zamówią książkę przez najbliższe dwa tygodnie. Film będzie rozwinięciem tematyki książki, takim bonusowym rozdziałem jakby, ale w formie materiału wideo. Postaranko jak zawsze, czyli całe trzydzieści procent. No i ostatni profit jest taki, że prawdopodobnie ta książka gdzieś tam prędzej czy później będzie dostępna taniej, ale to jest oferta dla tych największych, nie lubię słowa fanów, no ale dobra, no największych fanów mojej twórczości, którzy pytali o tę książkę, którzy długo czekali i to jest też sposób na okazanie wsparcia mojemu kanałowi, ponieważ tylko przez te dwa tygodnie i tylko w tym miejscu mój zysk jako Michała Pisarskiego z tej książki będzie trochę większy. Ja tego nie robię dla kasy, bo jakbym robił dla kasy, to bym albo zrobił e-booka, albo bym w ogóle zrobił self-publishing, to byłoby, były pewnie największe zyski, ale ja po prostu chciałem móc zobaczyć moją własną książkę w jakiejś księgarni i chciałem przeżyć tę atmosferę uroczystej premiery, gdzie ludzie idą, kupują, a potem dokupują sobie do tego chiperki, kole i radośnie przez cały dzień czytają. Mam nadzieję, że tak będzie, ale z drugiej strony to powiem Wam, że troszkę się cykam, bo mam jakiś taki, pracowałem nad tym latami, ale mam bardzo mocny syndrom oszusta i ludzie z wydawnictwa Znak naprawdę długo musieli mnie przekonywać, że ta książka jest dobra. To powinno być na odwrót, to ja powinienem ich, ale to ja w siebie nie wierzyłem, ale wraz z tym, jak kolejne i kolejne osoby, jacyś redaktorzy, prawnicy i tak dalej, czytali to, bo musieli, ale mówili, że robili to z przyjemnością i bardzo im się podobało. Zacząłem wierzyć, że jest spoko. Wysłałem tam też Krzyśkowi z C D Action rozdział Archonowi i też mnie zapewnili, że jest super, więc bardzo Wam chłopaki dziękuję za wsparcie. Natomiast mam coś takiego, że za bardzo nie wierzę w to, że naprawdę ktokolwiek to kupi, że naprawdę ktoś czeka, więc jeżeli się pozytywnie zaskoczę, to, to będzie mi bardzo, bardzo miło. W związku z tym mam do Was prośbę też, bo oczywiście z jednej strony dlatego, że zależy mi się, aby to się rozniosło, ale z drugiej, żeby było mi miło i żebym się nie stresował, żeby to był dla mnie miły dzień.
Jeżeli zamówicie i chce Wam się, to wrzućcie potwierdzenie zamówienia na jakiegoś Instagrama, czy na Xa, czy na Facebooka, oznaczcie mnie, ja to sobie będę wszystko oglądał, może udostępnię. Zrobi mi się ciepło na serduszku, bo w tej chwili to naprawdę, no po prostu troszkę się boję, że nie wyjdzie. No. Natomiast sama treść jest moim zdaniem bardzo spoko, będzie Wam się bardzo miło czytało, jeżeli oglądacie mój kanał. I teraz odpowiem może na kilka pytań, które zadaliście mi ostatnio na karcie społeczność właśnie a propos tej książki. Jest do czytania od początku do końca, czy raczej można czytać wyrywkowo, działy w różnej kolejności i czy wszystko będzie dalej miało sens? Książka idzie chronologicznie, więc moim zdaniem fajnie jest tak sobie przebrnąć nostalgicznie przez wszystkie epoki od lat osiemdziesiątych aż do teraz, ale ja tej książki nie pisałem chronologicznie, w związku z czym spokojnie, każdy rozdział to jest osobna całość, są oczywiście wspólne wątki, ale po latach na przykład można sobie wrócić tylko do jednego rozdziału i ogólnie też nie trzeba czytać od dechy do dechy, spoko. Jaka tematyka przysporzyła Ci najwięcej problemów i na co poświęciłeś najwięcej czasu? Myślę, że najwięcej problemów przysporzył mi fakt, że te same historie w internecie i w jakichś tam źródłach są powiedziane często na wiele różnych sposobów, które często się wykluczają i poświęciłem naprawdę dużo czasu, żeby weryfikować, czy coś jest prawdą, czy coś nie jest prawdą, czy było tak, czy nie inaczej, czy przyczyny porażki jakiegoś projektu były właśnie takie, jak sobie wyobrażałem, że były. I czasami faktycznie ten długi research w jakichś tam bardzo starych czasopismach na przykład wskazywał na to, że jednak jest troszkę inaczej niż większość internetu twierdzi. A wiecie, dla mnie książka to jest taki serious business, że tutaj już niczego nie wyedytuję, nie zmienię, nie usunę, więc bardzo chciałem, żeby było rzetelnie na dwieście procent. I z tego też powodu często musiałem eksplorować jakieś totalnie obce mi na co dzień tematy w stylu na przykład ceł na elektronikę i gry w Brazylii. Z czego w tej książce jesteś najbardziej dumny? I to się łączy z kolejnym pytaniem. Mnie ciekawi, czy książka będzie przesiąknięta Twoim specyficznym humorem, który tak bardzo cenię i lubię. Właśnie z tego jestem dumny, że wydawało mi się, iż niesłychanie trudne będzie i było napisanie książki w taki sposób, żeby było widać, że to jest moja książka, a jednocześnie, żeby było merytorycznie i sensownie. Bo wiecie, zupełnie inaczej jakieś żarciki wchodzą na YouTubie czy na żywo, a inaczej, kiedy do dyspozycji autora jest wyłącznie tekst, ale zdaniem osób, które już czytały całość albo fragmenty, to mi się to udało. No i super, bo to mnie w ogóle bardzo długo blokowało. Ja długo miałem napisane ze dwa rozdziały, przy których grzebałem w nieskończoność, bo żeby je dopieścić, żeby były idealne, żeby opracować tę idealną formę, w której to jest bardzo moje, w której wyjęte z kontekstu zdanie już sugeruje, że to musiał pisać ten dziwny pisarski, a z drugiej strony wciąż będzie miało sens i jeżeli na przykład sam temat książki zaciekawi kogoś, kto nie jest moim widzem, tylko właśnie zobaczy ją sobie, dajmy na to w Empiku czy w jakimś innym sklepie, to że ta książka też będzie dla niego zjadliwa i że raczej wtedy zacznie oglądać mój kanał, a nie pożałuje wydanych pieniędzy. Bo tak, tak też chciałem podkreślić, że to nie jest taka typowa książka youtubera, to nie jest książka dla moich fanów, to nie jest książka, w której jestem głównym bohaterem, to jest książka, w której głównym bohaterem są gry. A no i a propos tego takiego brzemienia, że youtuber pisze książkę, no to od razu powiem, że objętość tekstu jest mniej więcej taka jak w pierwszym tomie Harry'ego Pottera, czyli troszkę czytania jest, nie ma miejsca na wasze notatki, nie ma żadnych kolorowanek w środku, tylko tekst i bardzo, bardzo ładne zdjęcia. Czy planuję pisać coś więcej i na jaki temat? W tej chwili traktuję to jako wielkie dzieło mojego życia i spełnienie wszystkich moich pragnień, więc nie wiem, ale jeżeli pozytywnie by mnie zaskoczyła sprzedaż, nie chodzi tutaj o kasę, no bo właśnie to nie jest jakiś super dochodowy biznes, tylko chodzi o to, że ludzie tego chcą i wiecie, to jest zupełnie inne, jeżeli ktoś ogląda bezpłatnie filmik na YouTubie, a zupełnie inne, jeżeli ktoś z premedytacją wyda stówę tam z wysyłką na, na czyjś produkt, no to jeżeli będziecie chcieli, będzie dużo chętnych, no to, to myślę, że na jednej się nie skończy. E-book, audiobook czy będą? To się też pojawiało często. Na razie nie. W przyszłości myślę, że e-book może, ale to też nie zależy tylko ode mnie. Audiobook, sam słucham bardzo dużo audiobooków, ale wydaje mi się, że w tym projekcie, jeżeli ograniczylibyśmy go do samego tekstu, no to on by jednak sporo tracił, no bo tamte zdjęcia robią taki klimacik, często lepiej coś pokazać niż wytłumaczyć tekstowo, więc nie wiem, sam musiałbym przemyśleć to, czy w formie audiobooka ta książka miałaby sens. Jaki będzie nakład? Mam nadzieję, że wyprzedany, ale z tego co wiem, to w tej chwili trochę poniżej tych dziesięciu tysięcy egzemplarzy, ale taki, że no, chyba ich nie zabraknie. Czy jestem zadowolony z warstwy wizualnej i czy książka będzie w twardej oprawie? Z tego, co już jest wizualnie, to jestem bardzo zadowolony. Zresztą to wszystko było robione według moich jakichś tam wskazówek, według inspiracji, które wysyłałem już do wydawnictwa od lat, między innymi książek wydawnictw, które możecie znać już, Bitmap Books i Geeksline Publishing, więc wszystko będzie bardzo, bardzo, bardzo ładne. A mój wkład jest taki, jestem niesłychanie wdzięczny wydawnictwu, że nie wtryniali mi się w ogóle w tę część kreatywną właściwie, w część tekstową. Ja sobie pisałem to tak, jak chciałem, a nie tak, żeby się nie wiem, lepiej sprzedało, tak jak to często bywa w branży gier. I na przykład okładka było, Jezus Maria, pewnie z dziesięć wersji. Ostateczna jest super, poprzednich wiele też było super, ale ta pasuje najlepiej. I nic się tutaj nie stało bez mojej zgody. Czy przewiduję wieczorek autorski z podpisywaniem książek i odpowiedzią na pytania? Ja nie, ale mam w kontrakcie i prawdopodobnie będą. Na pewno pojawię się w związku z tą książką na C D Action Expo już na początku września i na P G A powinienem być, to końcówka października. Czy będzie autograf? Też wiele osób pyta. Właśnie na tej puli pierwszej, którą możecie kupić teraz przez dwa tygodnie, tak, na kolejnych nie, chyba że spotkamy się właśnie na jakimś tam wieczorku autorskim. Czy w książce są archiwalne zdjęcia z Twoich własnych archiwów? W sensie mnie jako dzieciątka na przykład? To nie, nie ma. Ogólnie na tych zdjęciach na kilku jestem, Ale tylko na kilku i skupienie jest bardziej na przedmiotach, których używam, a nie na mnie, czyli na przykład mam tam ryj w Virtual Boyu schowany. Tak jak mówiłem, to nie jest książka o mnie, to jest książka moja, to jest jak RetroTydzień. No nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć, jeżeli ktoś chce kupić, to od razu bardzo, bardzo dziękuję, jestem wzruszony. Udostępniajcie, będzie mi jeszcze bardziej miło. Przypominam, przez dwa tygodnie książka, autograf i specjalny filmik, który nie będzie nigdzie indziej opublikowany. No, to dzięki za oglądanie. Do zobaczenia przez najbliższe dwa tygodnie. Będę Wam jeszcze o tym przypominał.